Witam wszystkich po dłuższej przerwie, ale nie miałem czasu nawet nagrywać, nie miałem czasu nic robić, ponieważ tu się robiły głowice, inne tematy były między głowicami, które miały być na szybko robione. Okazywało się, że to trwało tydzień, dwa. Kolejka jeszcze przed tymi wszystkimi samochodami, ja pracuję sam, awaria w warsztacie i tak dalej, i tak dalej. Także no, silnik będziemy w końcu wkładać dzisiaj. Oczywiście odma weszła nowa z, z serwisu oczywiście. Tam tutaj nie zapomniałem zamówić jeszcze przelewu. Tu przelew jest pęknięty. Zamówiłem w serwisie osiemset dwadzieścia netto chyba, czy osiemset siedemdziesiąt, jakoś tak. Bynajmniej ponad osiemset złotych netto, całe te przelewy, ale nic nie poradzę na to, tak już jest. Yy, wszystko jest zrobione, w sensie głowice tu wyczyszczone, wszystko tak ma być, egiery zaślepione, rolki nowe, pasek jest, termostaty, wszystko, wszystko. Tam stoi taki z Krakowa jeszcze G L, to jest M L, G L, już stoi drugi miesiąc i ten pan się bardzo niecierpliwi. Yy, padły niepotrzebne słowa z jego strony, yy, ale dobra. Każdy musi zrozumieć, ponieważ tych silników nikt nie robi, tylko serwis ewentualnie wymieni, na pewno nie, nie naprawi tego, a koszty będą na pewno cztery razy większe, nie? Także, także ktoś decydują się na naprawę takiego samochodu, takiego silnika, musi być świadomy, że to zejdzie. Przeważnie mi to schodzi około miesiąca, dwa tygodnie przeważnie to schodzi mi. Ale no tutaj taki, taki, tak, tak się zdarzyło, że, że zostało to, yy, że zostało to troszkę dłużej tu jest robione wszystko, bo inne tematy poumawiane w kolejce miały być tematami szybkimi na dwa trzy dni, wychodziły dwa trzy tygodnie i tak to wszystko zleciało. Niekiedy nie przewidzimy pewnych rzeczy, no trudno. Tak się zdarza. Także tutaj jest tylko taki nalot, to jest tylko wymyte, oczywiście to nie jest nic tam brudnego. Wszystko jest wyczyszczone, nowe podkładki, wszystko oczywiście tak jak ma być, tak jak zawsze, jak tam gdzieś tam opowiadałem w kolejnych filmach. Yy, oczywiście silnik dzisiaj wjedzie. Jutro tylko zamontuję na samochodzie już przelewy i zamontuję i zamontuję tylko yy, listwy wtryskowe i to wszystko, nie? Także cierpliwości, ponieważ tu silnik nowy, ten trzysta dwadzieścia też czeka. Także proszę do mnie nie dzwonić. Kiedy będzie, jak będzie, to ja zadzwonię, ponieważ no nie przeskoczę pewnych rzeczy, a musi być zrobione dokładnie. Jak ktoś nie ma czym jeździć, no na to nic nie poradzę, nie? Bo ponieważ no jest jak jest, no ja cały czas siedzę od rana do wieczora przy silnikach i pierwszy raz mam taki przypadek, że był taki poślizg, ale takie rzeczy się zdarzają, nie? A tutaj na takim silniku też nie pośpieszę, ponieważ trzeba wymyć, poskładać dokładnie, żeby to jeździło, nie? Żeby to wszystko miało ręce i nogi, także proszę mnie też zrozumieć i tak dalej, i tak dalej, nie? <clears throat> Akurat teraz tak wyszło, Ale no, nie piję kaw, nie jeżdżę, nie, nie, nie jeżdżę, nie wiem, na wycieczki, <laughs> tylko siedzę non stop w warsztacie, nie? A jeszcze miałem postawić w międzyczasie, mówię, ogarnę się z tym wszystkim i postawię warsztat obok, nic jeszcze nie jest nieruszone, oprócz wylanych słupów, nie? Znaczy podstaw pod słupy, także no, tak to jest, podstawa ogólnie zrobiona jest, oczywiście znowu silikony były jakieś, jakieś yy, dziwne, gdzieś tutaj miałem uszczelkę, nie wiem gdzie ona jest. Wiem, że były silikony, tutaj do tego złomu, tutaj co mam, yy, do tego złomu gdzieś tu wrzuciłem tą uszczelkę. No nie wiem, gdzieś tu jest po prostu ta uszczelka. Był znowu silikon, znowu silikon, no tym razem musicie wierzyć mi na słowo, wcześniej wszystko pokazywałem, teraz gdzieś tą uszczelkę jest tutaj, proszę bardzo. O. Raz, że twarde wszystko, to tutaj same wiszą takie włoski od silikonu. Termostat oczywiście nowy, ponieważ tu wszystko nowe, jeszcze trzeba było wyczyścić od tego, od tego, z tego mazutu, z tego, z tej galaretki, co tu była. Odma weszła nowa. Także, także zabieramy się dalej za pracę. Oczywiście odma z serwisu. Wszystko tak ma być. Także serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia do kolejnego filmu.